Myłeś zęby?
Nie, bo jeszcze nie ma nocy.
Bro. Do północy umawialiśmy się, że myjemy ząbki.
Ale pasta jest niedobra.
Chcesz się trochę zabawić? Zapytał. Tak bez ochrony? Zapytałam. Daj spokój, nic się nie stanie, jesteśmy za młodzi, odpowiedział, zdejmując.
Dobrze słychać? Dobrze słychać? Wszystko? A tak serio, to czemu nie działa dobrze? Jak zmienić mikrofon? Kupiłem nowy, kupiłem nowy ten kubek do domu. A teraz? A teraz? Teraz dobrze, teraz dobrze. Gdzie mam to? Dobry humor, mam dzisiaj dobry humor. Y, poszedłem, ja nie wiem, tak mi przyszło nagle. Poszedłem się wysrać i nagle mi tak wzięło, że kurde, zajebiście, nie? I odpaliłem streama. A nie musiałem tego robić. Co ja mam robić? Co ja mam robić? Mógłbym w sumie w Just Dance'a. Tego Wattpada, ale ten Wattpad nie jest za długi, czy coś takiego. Ocencie, mam nową fryzurę. Ocencie moją nową fryzurę. Od jeden do dziesięciu, od jeden do dziesięciu, od jeden do dziesięciu. dziesięć? Okej. Okej. Byłem u pana Chińczyka. Byłem... Jak zero? Byłem u pana Chińczyka i zrobił mi fryzurę. Drugi raz. Tony, shoutout dla Tony'ego. Shoutout dla Tony'ego, bo ja go wynalazłem. Tony, shoutout dla Tony'ego, bo ja go wynalazłem, on się tak... Ja myślę, myślę, że Tony mnie lubi, nie? Ogólnie myślę, że Tony mnie lubi, bo on jak mnie widzi, to on się uśmiecha, po prostu on ma uś uśmiech na twarzy i on widzi, że mi się podoba fryzura i ja się uśmiecham, to on też się uśmiecha i zbija mi piątkę i mówi do widzenia, więc kurwa, lubi mnie. Wattpada, ale... Dobra, ale dajcie mi link do Wattpada, link do Wattpada. O jest, to jest to? Story? Bro, czy to co słyszałem, to co słyszałem, to jest prawda, że ja mam na, na jakimś Wattpadzie dziecko? Że ja zostałem tatą na Wattpadzie? Które? Gdzie dziecko mam? Ciąża. Okej. Okej. Okej, czytam. Nie. Dziewczyny, która chce przeczytać to dla mnie na Discordzie, żebym ja się mógł wczuć. Halo? To może być dziewczyna. Wika Sika. Halo?
No, halo.
Przeczytasz mi Wattpada?
Gdzie tam pada?
A ile masz lat?
Co?
Ile masz lat?
piętnaście.
Nie chcę, żebyś mi czytał Wattpada, okej? Okej? Nie chcę. Halo? Amelka?
Hejka.
Hejka. Przeczytasz mi Wattpada? Wyszła, bro. Czemu wy wychodzicie ode mnie? Halo?
Halo?
Przeczytasz mi Wattpada?
Tak.
Okej. A ile masz lat?
siedemnaście, jestem zero siedem.
Okej. Dobrze, możesz zacząć.
Spędziłam u rodziców trzy miesiące. Chłopacy codziennie pisali, ale ja nigdy nie odczytywałam. Nie chciałam zawracać sobie głowy. Postanowiłam, że jak znikam, to znikam kompletnie. Po trzech miesiącach przyszedł czas powrotu. Bałam się wracać, nie wiedziałam, co mnie czeka. Może już znaleźli nową menadżerkę. Nie zdziwiłabym się. Przyszedłem z powrotem.
Nie śmiej się!
Co?
Nie śmiej się, jak czytasz.
Dobra, okej, już nie będę, już nie będę się śmiać. Już nie będę. Weszłam do mieszkania. Nikogo nie było w kuchni, więc poszłam na górę. Zapukałam do pokoju Dawida i weszłam.
Grał i miał słuchawkę na głowie, więc dotknęłam go w plecy. Od razu się odwrócił. Wyskoczył z krzesła i rzucił się na mnie. Wika! Krzyknął tak głośno. Zgubiłam się.
A, myślę, że ty masz Wika na imię, kurwa.
Nie. Że prawie wybuchły mi uszy. Przytuliłam go mocno. Po chwili do pokoju wszedł Hubert i Karol. Co tu się dzieje? Wika! Powiedział Hubert i przytulił mnie. Karol tylko stał i patrzył, więc sama go przytuliłam. Nie będę kłamać. Za nim też tęskniłam. Dobra, dobra, nie stójmy tu, chodźmy na dół pogadać, powiedziałam. Zeszliśmy na dół i usiedliśmy przy stole.
Śmiejesz się?
Gadaliśmy, śmialiśmy się i wjechały jakieś procenty, tak na powitanie. No i potem różne głupie rzeczy, tańczenie na stole i tak dalej. I musisz pominąć, bo nie widzę. W końcu Dawid powiedział, żebym poszła z nim na balkon. Hmm, co chciałeś? Coś się stało? Zapytałam. Złapał mnie za rękę i przysunął bliżej. Już wiedziałam, co się szykuje, ale nie protestowałam. Pocałowaliśmy się.
Ty się za bardzo wczuwasz.
No bo ja muszę być wczuta.
No dobra, no dobra, no.
No to jest poważna historia.
Dobra.
Tak, tak, wiem, jestem suką za lizanie się z Hubertem i Dawidem, a nawet nie jesteśmy razem. Ale nie mogłam się oprzeć. Dawid jest niczego sobie.
Ona się za bardzo wczuwa.
Jak skończyliśmy się lizać, to Dawid złapał mnie za rękę i zaprowadził do jego pokoju. Usiadł na łóżku i kazał mi usiąść na jego kolana.
Wow, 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 dobra, za dużo. Bo widzę już, co jest napisane dalej.
No ja też.
Kto to pisał?
Dobra.
Ty to pisałaś?
Ja tego nie pisałam, okej?
Dobra, dalej.
Chcesz się trochę zabawić? Zapytał. Tak bez ochrony? Zapytałam. Daj spokój, nic się nie stanie, jesteśmy za młodzi, odpowiedział, zdejmując koszulkę.
Za dużo tego trochę. Kto to napisał? Kto to napisał? Co to jest? Chcesz się zabawić? Tak bez ochrony? Kto to kurwa napisał? I co, i co jesteś w ciąży? To tak! Tak. Wiktoria... Wi, Wiktorii z X Z Z. Wejdź na Discorda, bo chciałbym z tobą pogadać. Jak miała Emi? Jak miała... A, no, Emi. Emi, wróć na Discorda. Wróć na Discorda na chwilę. Emi.
No i co, po co mnie wywalałeś? A teraz wracasz, tak?
Nie, bo ja nie chcę, ja chcę ci pokazać sztuczkę magiczną.
Aha, no dobra.
Widzisz mnie?
No.
Podoba ci się moja fryzura?
Znaczy, no tak, ogólnie mi się podoba.
Co to znaczy, znaczy no?
Ogól, podoba mi się.
Co to znaczy, znaczy no?
<laughs> No, podoba mi się.
Nie, co to znaczy, znaczy no? Wow. Patrz, nie? Są karty, potasuję, podwracam wszystkie. Skąd jesteś?
Poznania.
Uuu, mieszkałem w Poznaniu.
Wiem.
Tak? Skąd?
No bo wiem.
Okej. Znamy się?
Niestety nie.
Dobra. Są karty, nie? Wszystkie normalne.
No.
Tasuję sobie. Tasuję. Wybierz kartę. No w sensie wybiorę za ciebie, nie? Ale... Ja nie patrzę, nie? Jest, jest karta, widzisz jaką?
No. No tak, widzę.
Zapamiętaj, nie? Pamiętasz? Odkładam ją na górę.
Tak.
Jest na górze, co nie? Są tu karty. I tasuję. Ile razy potasować? Raz.
Okej.
Raz przetasuję. I teraz tak. Czy twoja karta to jest...
Ta karta?
Nie.
Nie, bo to jest ta karta.
To też nie jest ta karta.
Jak to kurwa, nie?
<laughs> Nie.
Czy twoja karta... Oszukałaś. To była ta karta.
No dobra, no.
Oszukałaś mnie?
Przepraszam, przepraszam.
Oszukałaś mnie. Nie, nie ma oszukiwania. Czy to była ta karta? To była ta? To była ta karta? Jestem magikiem. Jestem magikiem. Emi, wróć na Discorda. Wróć na Discorda, Emi. O, good girl. Dobrze, że się słuchasz. Nikt nie kazał jej przerzucać, okej? Napisz ktoś tak. Y, słabo mi dzisiaj minął dzień. Słabo mi dzisiaj minął dzień. Słuchaj, okej. Gra aktorska, akcja numer jeden, plan numer dwa, akcja U. <clears throat> Słabo mi dzisiaj minął dzień. Słuchaj, wyobraź sobie. Słuchaj. Ech, kurwa. To nie takie łatwe. Słabo mi dzisiaj minął dzień. Słuchaj, słabo mi dzisiaj minął... U. Słabo mi dzisiaj minął dzień. Słuchaj, wyobraź sobie, że masz na koncie bankowym osiem tysięcy... Słabo mi minął dzień dzisiaj, Dawid. Słuchaj, wyobraź sobie... Nie mogę teraz ze śmiechu, kurwa. No ja pierdolę. osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta złotych. Ktoś zabiera sześćdziesiąt i masz osiemdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści złotych. Dzięki. W Deichmann, W Deichmann, W Deichmann.
A ty masz to zapisane?
Tak?
Umyłeś zęby?
Nie, bo jeszcze nie ma nocy.
Bro. Jest już noc, jest już ciemno.
Minuta po północy.
No, do północy umawialiśmy się, że myjemy ząbki.
Ale pasta jest niedobra.
Kupiłem ci nową przecież, różową.
Ale jest na dole.
Przeproś widzów i umyj zęby, dobra?
Mam iść teraz myć zęby?
Ja ci przyniosę szczoteczkę.
Ale to powiedz mi akcję, bo nie wiem, kiedy mam mówić.
Skończona pasta.
Dasz radę wycisnąć.
Nie ma pasty już w ogóle.
Poczekaj.
Ta obrzydliwa.
Daj mi, chodź.
Naprawdę mam umyć?
Naprawdę.
A namoczysz?
Będę patrzył na streamie.
A namoczysz?
Dawid, Dawid, Dawid.
Nie umyję!
Otwieraj drzwi.
Nie umyję!
Jest tutaj ona, zobacz. Umyj ząbki, no masz. No umyj. No dawaj. Namoczyłem ci.
Co się stało?
No, myjemy ząbki. No już.
Dlaczego to jest garnek?
No nie, no naprawdę muszę myć.
No musisz, no. No umawialiśmy się.
Serio, byśmy zęby, lol.
A on nie umył?
No ale... Bro, chcesz wyglądać jak on? Tylko nie oszukuj. Ładnie. Masz nową fryzurę?
Mhm, ładna?
Mhm. A gdzie wyplujesz?
Do garnka.
Żegnam.
Jeba. Przynajmniej nie będę musiał już myć przez trzy dni.
A wiesz co, jakoś słabo dzień mi dzisiaj minął.
Nie no co ty. Wyobraź sobie, że masz osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta złotych na koncie bankowym, co nie? I ktoś ci kradnie sześćdziesiąt złotych z tego konta bankowego. I ty będziesz smutny i porzucisz te osiemdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści złotych z tego konta bankowego, bo ty jesteś smutny? No nie. Prawdopodobnie nie. To masz osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta sekund w całym dniu. I masz sześćdziesiąt sekund w jednej minucie. Więc nie pozwól tej jednej minucie zepsuć całego twojego dnia. W końcu, za drugim razem. Hu!